Cześć, witam was z tej strony ja, Gaspi sto dziewiętnaście oraz w kolejnym filmie z mojej pseudo-hodowli. Mam już dwa pająki, jak widzicie, jeden jest trochę większy. Yy, nagrywam ten film dlatego, że usunął mi się film z Medievalem na dzisiaj. I wrzucam ten film też jako tako... jako taką... Taki update co do moich pająków, bo jednak film powstał i powiedziałem, że zupdate'uję go i to będę go update'ował, bo, bo chcę. Jest on tak prowizoryczny, trochę kurzu jest tutaj, muszę to wyczyścić. Ale co? Co my tutaj mamy? Mamy tutaj yy, większego pająka i o dziwo to nie jest ten pierwszy, bo ten pierwszy jest tu. Tu jest Brachypelma Hamorii, a tu jest Brachypelma apbopilosum Nicaragua. Stadium chyba L pięć i jest właśnie tutaj. I zaraz wam je tutaj otworzę, tylko zatrzymam i zaraz będziemy się widzieć. Jesteśmy z powrotem, fokus jest, tu jest mój Brachypelma Hamorii ex Smithy, niech to się niektórzy pojawią, mówiłem, tu mamy swoją pensetę i ruszmy pensetą naszego tutaj pajuna i jest on właśnie takich kolorów. Na wideo widać nawet lepiej te kolory. Yy, ciekawością jest to, że on te kolory dostał dopiero dwa dni temu, bo one są pod pancerzem i on będzie liniał za miesiąc maksymalnie. <laughs> On już się przygotowuje do linienia przez miesiąc, więc no nie jest miesiąc przez miesiąc ma taką dużą dupę jak teraz. Głodówkę zrobi, nie? Ale wygląda nawet ładnie. Yy, dużo mu nie trzeba, tu jest jego kupa w tym miejscu, więc nie, ja nie, nie myślę, że to jest jakiś grzyb czy coś. Co tu powiedzieć? Brachypelmy żyją w Meksyku, jak już wiecie. Eee, śmieszne jest to, że od gatunku y, Smithy dzieli jedna rzeka, więc y, czasem trudno się popatrzeć, to jest jakim gatunkiem, są bardzo się podobne. E, od siebie powiem tak, jest to bardzo wolno, e, bardzo wolno e, rosnący pająk. Jeśli ktoś chce mieć pająka i żeby rósł szybko, to polecam e, z doświadczeń znajomych, znajomego, e, Nasiodorę parabechane, paracha, parachybane albo irminkę. Też. Albo Nanduchromatus, tylko Nanduchromatus żyje w podziemnym. Ale to są pająki, które będziemy widzieć. I ja go zamykam i będę otwierał tego pana. Tą, albo panią, nie wiem. Okej, goście, jesteśmy tutaj. Widzicie, że pojemnik różni się trochę od poprzedniego. Yy, dlatego, że tak, tutaj widzimy są pajęczyny yy, w tym miejscu. Czekajcie, ja to pensetą będę pokazywał, bo tym palcem tak trochę, wiecie, tak nie widać. Tu są pajęczyny w tym miejscu. Nie będę ich tykał, bo tutaj nasz pająk trochę je robił i my go stresujemy teraz. Bo się wkopał. Widzicie, tutaj se siedzi. Siedzi sobie i jest duży w miarę. Jak teraz go widać na wideo, jest w miarę duży. Jest na, w, w, na, jak patrząc na rękę, to obejmuje mi taki obszar ręki. Tak handlowałem go przez jakiś czas. Widzimy go tutaj. Postaram się go wywabić, ale nie chcę trochę go denerwować.
A widzicie? Jest na razie spokojny, bo będzie liniał za jakiś czas, z tego co wiem. Więc sobie wykopał norkę, to niech tam siedzi. Yy, dałem mu tutaj e, tą nakrętkę z wodą, co już trzy razy ją wylał, albo wylała, bo myślę, że to jest samica, ale bądźmy dobrej myśli po prostu. I pełno pajęczyn. Dlaczego pajęczyn? Bo jest już większy pojemnik, on musi wiedzieć, gdzie co jest, tak jakby, no i pewnie dlatego, że będzie się liniał, nie? I dlatego jest trochę pajęczyn. No co ja będę tu mówił? Yy, jeszcze raz powtarzam, yy, jest ten film dzisiaj dlatego, go zamknijmy, albo ją. Trochę źle to zrobiłem, że położyłem to na innej, yy, innej pokrywce. A co? Yy, to jak leży krzywo, żebym wiedział, jaka jest temperatura między nimi, tak jakby. Znaczy, to takie moje, widzi mi się. Yy, tu są mączniki, nasza hodowla mączników, które giną powoli, muszę wziąć kolejne. Nie wyszła mi hodowla, no teraz. Yy, mówiąc kolejnie, yy, dlaczego dzisiaj terrarystyka ogólnie od tak długiego czasu? Dlatego, że <laughs> yy, usunął mi się plik z Medievalem. Był potężny atak na zamek i usunął mi się film z Medievalem, więc oblężenia nie ma, nie będzie. Za to jutro będzie Stalker. Więc nagram od razu Medievala, żeby trochę to odkupić, więc będziemy się widzieć następnym razem i zapraszam jutro na Stalkera. Cześć!